Witam bardzo serdecznie z tej strony MaroGames w pierwszym odcinku poradnikowym do gry LEGO Fortnite. I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak zdobywać supłokorzenie i marmur. Na początek musimy zdobyć drzewo, żeby przerobić drewniane kije. Drewniane kije się przerabia w tartaku. Musimy mieć aż 3. Potem robimy sobie stół taki, żeby się liczy. I robimy sobie kilofek. Nie, siekiera jeszcze, żeby zdobyć supłokorzenie. Te supłokorzenie niszczymy i mamy kilofek. I możemy marmur wydobywać. Już mamy ten siekierkę. Teraz pójdziemy, bo supłokorzonki są w jaskini. Tutaj pójdziemy zaraz. To właśnie do tej oto jaskini. O, kości są ze szkieletów oczywiście. Na początek, o, jak zdobędziecie drewno, to przerobicie w tartaku na drewniane kije, macie siekierę i potem idziemy do jaskini, żeby supłokorzonki zdobyć. Idziemy właśnie tam do niej. Pozdrawiam tak Vivis, Kimiego, Krychę i Kodema. Bo chcieli pozdrowienia, to mają pozdrowienia S. Idziemy do pierwszej jaskini. Pierwszej lepszej jaskini. Tutaj padł ktoś, jakiś bambik i te masy, ohoho. Jakiś bambik padł, bambiczek. Polecam wam, jak pójdziecie do jaskini, to zaopatrzyć się w pochodnie. Co tak laguje? Halo? Wilki to są bambiki. To nie musicie się martwić. Ja mam miecz OP. No. Dobra, nie chcę mi się z tobą walczyć. Jest pierwsza oto jaskinia. Wchodzimy do niej. I cyk, wchodzimy, yo. Nie wiem czemu lagi, muszę komputer lepszy mieć. Się ładuje, załadowała nam się. Pochodnie włączamy. I to, co to na górze, to jest supłokorzeń. I tą, co siekierę, co żeśmy zrobili, to normalnie to polecam dać do tutaj, do łapki drugiej. Czemu się takie chciało dać? Albo mięsko mamy. O, i mamy od razu tego. Ciach, ciach. I szukamy dalej supłokorzeni, bo to ich na górze to mi się nie chce tak wydobywać. O, tam jest, ale drabina by się przydała czy coś. Tutaj to możemy zdobyć? Chyba nie.
Dobra. To są jakieś... A tutaj by się przydało jakieś talizmany, żeby się zrobili, bo tak słabo będzie. No i tutaj jest supłokorzeń. Dostanę czy nie dostanę? Choinka jakieś. Ej, bo mnie biją. Ej, bo padnę zaraz. Jajko sadzone jemy. I to właśnie musimy te supłokorzonki zdobywać, potem nam przerabiamy na patyki takie ze supłokorzeni. Mamy to jak będziemy mieć, to taki kilo będziemy mieć, elegancki. I wtedy ciachamy to taki marmur. To kurde nie dostaję. Tutaj macie, o. Trzeba to wybudować, nie? Nie, dupa tam. Czemu on niszczy? Dobra. Siekierką supłokorzonki mamy. No i supłokorzonki, potem te kije, nie? Stworzymy i marmur możemy zdobywać. No i pięknie, ładnie. Kurwa. Gdzieś na górze to też. Tutaj marmur jakiś. <laughs> Tutaj kolejne tego robimy sobie.
I ciachamy i marmur zdobywamy. Jest marmur. Jest leży marmur. Dobra. Jeśli chcecie jakiś poradnik jeszcze, to piszcie w komentarzu. Ale w kolejny odcinek zobaczymy, co będzie poradnikowy. Hello.